Cześć, witajcie! W dzisiejszym odcinku dokonamy naprawdę bardzo szczegółowej analizy. Mamy tutaj parę rzeczy bardzo dziwnych, które wyszły na odcinku. Zapraszam serdecznie, ujawnimy wszystkie sekrety, wszystkie, wszystkie easter eggi i dziwne sytuacje, które są tutaj w tej serii. Zapraszam was bardzo serdecznie, moi drodzy, pozostawcie łapkę, no i lecimy, moi, moi kochani. Obejrzymy sobie na razie odcinek, jak tu widzicie, w pełnej szybkości. Następnie zrobimy sobie odcinek w, w szybkości, wiecie, tej spowolnionej. Natomiast jest tu parę rzeczy, które są dość dziwne. Przede wszystkim znikło nam to krzesło. Mamy tutaj tę tutaj opc-, te, tę palmę, którą już widzieliśmy w poprzednich odcinkach, ale również to jest chyba budka telefoniczna, czy raczej automat telefoniczny, który był bardzo, bardzo dawno temu. Nie wiem, wy może tego nie pamiętacie, ale starsze osoby na pewno. Były takie budki czy automaty w ścianach telefoniczne, gdzie telefonem na kartę, gdzie kartą magnetyczną mogliście dzwonić, tam były impulsy i dzwoniliście sobie w różne miejsca. Tego już obecnie u nas nie ma. Wyparły to telefony komórkowe, które teraz każdy ma praktycznie, no ale to prawdopodobnie jest coś takiego. Co ciekawe, to potem znika z biegiem odcinka. Ja myślałem, że to jest P C Man. Zrobiłem o tym wpis na społeczności, ale potem to usunąłem, no bo to nie był, że zdecydowanie to nie jest postać. Natomiast ktoś prawdopodobnie do tej budki podszedł potem. Ale to oczywiście będziemy sobie rozmawiać. Bardzo dziwnie też tutaj się zachowuje ta, ci ludzie, bo o ile ci wyglądają na ży-, takich e, żywszych, mają słuchawki na, na uszach, natomiast ta grupa nie ma, jak widzicie. Ona się dziwacznie, bardzo dziwacznie zachowuje, e, nie ma słuchawek, więc jest narażona na te Skibidi Toilet. Stoją bez ruchu, totalnie tak sztywno. Dość dziwacznie, dość dziwacznie to wygląda. Więc moim zdaniem jest, jest coś na rzeczy. Oni w ogóle się nie ruszają, ty. W ogóle. E, <laughs> więc to jest mega, mega dziwne. Ani okiem nie mrugną. I zobaczcie, tu jest oczywiście ta budka dalej. I e, tw- ludzie twierdzą, czy elita twierdzi, że tu ktoś podszedł do tej budki telefonicznej, chociaż moim zdaniem, szczerze, e, ja tu nie widzę nikogo, tak, tak można powiedzieć. Raczej tu jest dalej ta budka. Jest to rozmazane, więc ciężko, ciężko oga- ogarnąć, o co chodzi. Natomiast wiecie, co jest też ciekawe, że te astrotoalety w pierwszym momencie nie strzelały do elity, tylko chciały zniszczyć ludzi. E, więc głównym celem byli ludzie. Pewnie nie wiadomo dlaczego, natomiast wydaje się albo, że to jest po prostu słabszy i łatwiejszy cel, albo boją się, że oni, ci ludzie znowu zamienią się w Skibidi Toilet i przez to będą musieli z nimi walczyć. No ale no tak to wygląda. On w pierwszej kolejności te astro strzelają do ludzi. Tu znowu, patrzcie, gdzieś tam strzelił we świat.
No i potem, jak widzicie, bardzo dziwnie niektóre elementy wyglądają. No tych ludzi już tu nie ma, natomiast no ten samochód tutaj totalnie nie pasuje do tej scenerii. Ten jeszcze jest zielony chyba, więc to jest ciekawe. I możemy odczytać jakiś kod. No nie wiem, może ktoś rozszyfruje z was ten kodzik, jak będzie się chciało. Natomiast jest to dość specyficzne, dość dziwne i mm, ciężko powiedzieć, co on oznacza. Tu mamy C cztery trzy dwa pięć czy coś takiego. Nie wiadomo, czy to w ogóle ma sens, w ogóle zajmowanie się tą rejestracją, ale jak widzicie, no ci ludzie zostali totalnie zdewastowani, nie? Tutaj mamy Astro Toaletę. Elita twierdzi, że on posiada niewidzialność, natomiast czy może ma jakiś system kamuflażu, czy coś, jakby oni byli niewidzialni przez moment, to jest zbyt O P moim zdaniem, więc raczej te, to, to nie będzie tak, że oni są niewidzialni, bo to, tak jak mówię, to by było zbyt za mocne, tak? I natomiast poznaliśmy nową broń, mają też broń białą, te astrotoalety, co jest dość ciekawe, a jeżeli sobie spojrzymy, to już tej budki tutaj nie ma, jak przy tym drzewie. Palma chyba tam dalej stoi, ale budki już nie ma, więc to jest dziwne, nie? E, dlaczego ona zniknęła? Czy budka, czy plakat? Niektórzy mówią, że to jest plakat. No nie ma już przy tym drzewie, jak widzicie. No i teraz słuchajcie, tu pojawi się skład G-menów. Jest potwierdzone. Co ciekawe, mnie to zastanawia, że ci G-meni już, ten skład od G-mena już ma ulepszone bronie pod Ast- od Astro. Więc jak pamiętacie sobie odcinek, gdzie była kobieta z K B D, w którym to było, nie? W siedemdziesiątym piątym, to ona tutaj wzięła te części, te bronie od, od tych Astro, jak widzicie, żeby je zbadać. I moim zdaniem to trochę, trochę mija się z celem, trochę to jest bardzo chaotycznie ta linia czasowa, no bo od odcinka siedemdziesiąt pięć do siedemdziesiąt siedem part jeden nie minęło chyba tak dużo czasu, tak szczerze mówiąc. Jak oni w tak szybkim czasie potrafili zmodyfik-, zbadać tę technologię i zmodyfikować ją, żeby dostać sobie bronię? Bo to tak obstawiam, że to właśnie w siedemdziesiątym piątym to ona poszła do, do tego składu G-menów i ona zaniosła tą broń, nie? Żeby ją badać. Więc dla mnie to jest dość ciekawe i w tak szybkim, po prostu się to nie klei, nie? Że w tak szybkim tempie oni są w stanie ulepszyć swoje bronie na podstawie tego, z tego, tej części siedemdziesiątego piątego. Dziwne, dziwne to jest ba- bardzo dziwne, więc y, chyba to akurat taki błąd w fabule moim zdaniem.
Bo, bo, bo tak naprawdę ile? Parę godzin się dzieje od momentu, gdzie, gdzie jest ta, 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 pojawiają się astrotoalety, bo nagle mamy mrok, nie mamy pokazane, czy wstało światło, słońce i tak dalej. Być może minął tydzień od tego, ale to by też nie by miało sensu. Totalnie. E, więc to dziwne jest. Czasowo mi się to nie klei, linia czasowa. Więc to jest bardzo dziwne, nie? Że te ulepszenia są, patrzcie, no tu mają te, te działa z Astro Toilet, co wzięła na przykład ta, ta oczywiście ta, ta kobieta. Ewentualnie, no nie wiem, T V Mani badali już wcześniej te, te technologie, więc T V Mani by się z nimi podzielili, ale to raczej wątpię, nie? No nie wiem, ciekawe, ciekawe. Być może w jakiś sposób to oni razem no, opracowali z T V Manami te technologie, ale to też raczej wątpię, szczerze mówiąc, nie? Oczywiście Rambo, ten gościu tutaj Rambo, no kozak.
Bro is aiming at me.
No i to z tym, jak oni mówią teraz normalnie, to jest mega super, bo wiemy przynajmniej, co się dzieje.
Is he stupid?
I ta scena mega, mega super. Czy on jest głupi?
We saved your life.
Patrzcie, i tu dalej jest duże zbliżenie, już tej budki tu nie ma, nie?
Relax. We ain't here to hurt nobody. Time
Oczywiście mamy nawiązanie do przecieków. We, we ain't here to hurt nobody.
for us to become friends.
No, czas, żebyśmy się zaprzyjaźnili i najlepszy motyw jest we are not asking. My nie pytamy. <laughs> My nie prosimy.
<laughs>
To jest najlepszy moment.
We are not asking.
I, i to te oczy i to wszystko, nie? No i czy, oczywiście, jak już to powtarzałem o, ostatni raz, pierwszy, e, pierwszy, pierwszy film, gdzie ten X-Wing zostaje zniszczony, bo wcześniej nie było to nigdzie widoczne. Natomiast motyw tutaj D J Toilet oczywiście ulepszony. Pojawia się cała, cały skład od G-Mana. No i oczywiście pająk ma dziś dziwną energię. To jest na biało, jak widzicie, a nie na niebiesko. Więc to jest zastanawiające. Tu potem fio- przechodzi fioletowy kolor. Dość ciekawe, że pająk ma coś takiego. Najlepsze jest to, jak ucięli tą głowę, nie? To niestety tutaj on się jakieś nogi wystają, tak? Jakiś paj- zamienia się ten gościu w pająka, co jest bardzo, bardzo dziwne, moim zdaniem. Jak widzicie. Nogi te i...
To jest zastanawiające, dlaczego oni w coś takiego się zamieniają. Więc trzeba niszczyć głowę od razu, jeżeli chodzi o astrotoalety. Tak to jest. Tu oczywiście potwierdzone jest, że Steak nagrał więcej tych krzyków niż tylko jeden. To był je-, jego krzyk również. No i ten tu się nie mógł, ale w końcu dał kciuka w górę. Chodźmy. Tylko pytanie gdzie, nie? Let's go. Chociaż to jest źle przetłumaczone, bo to można też tłumaczyć nareszcie, let's go, jedziemy, czy coś takiego, nie? A nie, że chodź, chodźcie za mną. Follow me to by było chodźcie za mną, nie? No i słuchajcie, jeszcze jedna rzecz tutaj na wstępie, to jest to, że kamery zaczęły ukrywać się pod wodą, co jest bardzo dobre, bo pytanie, czy Skibidi Toilet też by mogły pod wodą przebywać? Myślę, że nie. Natomiast kamery mogą, bo są, są, są patrzcie, tu wychodzi spod wody, tam się ukrywali, więc moim zdaniem tutaj akurat bardzo fajnie to jest wytłumaczone. Natomiast być może kiedyś zobaczymy jakieś bazy kamer pod wodą, no bo tak naprawdę nie będą w stanie Skibidi Toilet tam do, dotrzeć, nie? Pająk też oczywiście jest z wodą, pod wodą, ale kazał się mu ukryć Elita, bo idzie na szpiegi, tak? Na zwiat, żeby tu sprawdzić wszystko. No i jeszcze jedna jest bardzo ciekawa rzecz, mianowicie, że tu na początku, jak on się patrzy na to, to tak naprawdę tu jedno drzewo sobie tak stoi niezniszczone, jakby nigdy nic, więc to też może być jakaś, jakiś ktoś, jakaś rasa, która się po prostu ukrywa, jest zmiennokształtnymi, nie? Motyw z tym krzesłem też jest dość ciekawy, bo on tak jakby wchodził w jakiś portal i, i po prostu go już nie było, nie? Co ciekawe, tu nawet gaśnie ten ogień, nie? No, także wygląda to całkiem ciekawie. Natomiast ci ludzie tu mnie zastanawiają, nie? Ciekawe, czy, czy oni tu... Okej, on tu zoomował, ale nie, nie zoomował na twarz tamtych, więc to jest ciekawe. To są ci ludzie. Chyba potwierdzony pierwszy raz taka postać. Natomiast oni są bez słuchawek, jak widzicie. I stoją tak nieruchomo. Dziwne, dziwne to jest. Być może to błąd animacji, natomiast tutaj, tak jak mówię,
I've seen likes of you helping out Other people.
Natomiast jest ciekawe tutaj, że pomagają innym ludziom, więc to jest, to jest fajne, tak? To znaczy, że jacyś ludzie gdzieś przeżyli. I być może poznamy też obu- obozowisko ludzi, nie? Obstawiam, że ludzie będą się też kryli w metrach, pod ziemią, no bo, no bo tam też Skibidi Toilet też nie będą tak wchodziły, nie?
See the likes of you helping out other people. Can you get us to a safer
Natomiast tak jak mówię, no ci ludzie dość podejrzanie wyglądają. Tym bardziej, że są bez słuchawek, nie?
place? No.
Ten tu celowo popatrzył, no tak jak mówię.
Can't you
Elita twierdzi, kameraman, że tutaj jest jakiś...
see the church is on fire? You see.
Że tutaj jest jakiś... Um, postać podchodziła do tej budki, nie? Natomiast moim zdaniem czegoś takiego nie ma. No ale cóż, jest słaba jakość, ciężko to zobaczyć. Gdyby Boom to nagrywał cztery K, to byłoby o wiele łatwiej. Natomiast tutaj jest też sytuacja z tym samochodem. To jest też bardzo dziwne, bo Boom zazwyczaj jak patrzy się w tę stronę gdzieś nasz kamera, to jest coś ukrytego, więc wydaje się, moim zdaniem ten samochód tu totalnie nie pasuje, nie? No ale to jest tylko takie moje spostrzeżenie. Totalnie nie pasuje, nie? Po co się tu patrzył na to miejsce, nie wiadomo. Moim zdaniem to chodzi o ten samochód, który totalnie nie powinien tu pasować, nie? No i ci ludzie tutaj niestety zostali zniszczeni. No i powiem wam szczerze, moje wrażenia z odcinka, mam mieszane uczucia, bo czekaliśmy bardzo długo. Tak naprawdę tu jakichś epickich scen walki nie było. Jak znowu miesiąc będziemy czekać na odcinek, to jest to bardzo słabe. No ale nie byłbym sobą, gdybym tego nie powiedział. Natomiast jako tako ta scena z G-Składem i tak dalej bardzo fajne i chyba moją najlepiej ulubioną teraz postacią będzie właśnie ten Rambo Skibidi Toilet. Faj, kozacko to wygląda, nie? Mega, mega fajnie. I ta jego reakcja jest to całkiem takie e, śmieszne, nie? No i zobaczymy, co teraz się wydarzy. Bo jaki jest plan, co chcą zrobić, pewnie będą się uda udadzą się do bazy jakiejś Skibidi Toilet tajnej, ewentualnie w jakiś sposób y, się połączą z kamerami. No nie wiem, zobaczymy. Myślę, że w parcie drugim zobaczymy retrospekcję, bo nie wiemy, co się wydarzyło z Tytanem kamerą i z Tytanem T V-Manem czy głośnikiem, więc to jest ciekawe. Martwię się, że baza kamer została też zniszczona, ponieważ ona była jakby na powierzchni, nie pod ziemią. Nie wiemy, jaka jest baza głośników. Na razie rzecz cała dzieje się w tym w Stanach Zjednoczonych, tam gdzie jest baza kamer, bo chyba głośniki mają bardziej bazę w, w Wielkiej Brytanii, tak? No i zobaczymy, w Londynie prawdopodobnie. No, tyle dzisiaj.